Cześć, w tym filmie chciałem opowiedzieć swoją historię o tym, jak przestałem grać w gry wideo, jaki był czynnik, który to spowodował, jak w ogóle przebiegała ta podróż, co dzięki temu zyskałem i jaką bym przyjął taktykę na Twoim miejscu, jeśli masz zamiar podjąć się podobnego celu. Pierwsze to dlaczego przestałem grać w gry wideo, skąd to się wzięło. Po prostu uświadomiłem sobie moje uzależnienie od tego. Całkowity brak życia socjalnego, tylko i wyłącznie od rana do wieczora gry wideo. Wszystko się zaczęło, kiedy byłem w podstawówce i mój kolega dał mi płytkę i na niej była moja pierwsza gra wideo, jakaś strzelanka. I to powiem, że to był jeden z moich największych błędów życiowych, bo tak się to wciągnąłem, że drastycznie spadły moje wyniki w nauce, życie socjalne nie istniało praktycznie, zero jakichkolwiek obowiązków, zero wszystkiego, dzień w dzień granie w tą grę. Później doszły kolejne, nowsze i tak się to utrzymywało. Najbardziej ucierpiało na tym moje życie socjalne, społeczne. Nigdzie nie wychodziłem, cały czas grałem, tak jakby, znaczy wychodziłem tylko, żeby, nie wiem, załatwić jakieś potrzeby i coś zjeść, a tak to non stop w to grałem. Wszystko zmieniło się jakieś 4 lata temu. Tak, 4 lata temu mniej więcej pamiętam, że miałem nowy komputer wtedy i jak na ten nowy komputer pobierałem pierwszą tak jakby grę na ten nowy komputer, no to już tak jakby miałem takie odczucie, że nie chcę tak jakby dalej tego robić. Tak jakby uświadomiłem sobie, że wraz tak jakby z tym nowszym komputerem będę pobierał lepsze gry, które mają lepsze wymagania i to będzie się ciągło tak jakby w nieskończoność. Uświadomiłem sobie, że widziałem gdzieś na YouTubie takie wideo o konsekwencjach grania właśnie w gry. Głównie tam było to, że powoduje to takie fałszywe uczucie osiągnięcia celu. Jak grasz, to doskonale o tym wiesz. Na przykład grasz, grasz, masz jakieś zadanie, na przykład, które mówi ci, że musisz mieć postać na odpowiednim levelu lub musisz zabić tego bossa lub znaleźć coś tam. Jak to znajdujesz, to masz takie uczucie spełnienia, takie uczucie, że coś osiągnąłeś, a jak wyłączasz komputer, to uświadamiasz sobie, że tak naprawdę nic nie osiągnąłeś i jesteś w kropce, nie? Dalej jesteś w tym samym punkcie, co byłeś przed tą sesją grania. Też kolejną rzeczą jest to, że te gry niejako są tak zaprojektowane właśnie, żeby ten mechanizm, że kończysz jedno zadanie, zaczynasz drugie, zaczynał się od razu, żeby jak najdłużej cię utrzymać przy tej sesji, żebyś grał jak najdłużej.
I żebyś non-stop tak jakby wykonywał te zadania, żeby to było jak najbardziej uzależniające, żeby pobudzało twój mózg do tego, żeby wydawało ci się, że robisz coś pożytecznego. Kolejną rzeczą właśnie jest, że obejrzałem ten filmik o tym, jak to działa, że to fałszywe poczucie celu, że spełnia tak jakby gry wideo zastępują realne życie pod tym względem, że zastępują kontakty z ludźmi przez to, że masz kontakty z ludźmi online, którzy też grają. Tak jakby podmieniają te potrzeby na takie bardziej sztuczne substytuty. Potrzeba, nie wiem, przynależności do grupy, no to, że masz jakąś tam, nie wiem, gildię czy jakiś zespół i grasz razem z nimi, czujesz się, że przynależysz do grupy. Potrzebę, nie wiem, realizacji, osiągania czegoś, no to wiadomo, wykonujesz jakiegoś questa, jakieś zadanie, kończysz to i czujesz się, jakbyś coś osiągnął. Obejrzałem ten filmik, uświadomiłem sobie, że taka jest prawda i że to na przestrzeni lat bardzo negatywnie wpłynęło na moje życie i czas się tego pozbyć. I oczywiście wyszłem z założenia, że pozbędę się tego na pstryknięcie palca po prostu, że pstryknę tak i już to wszystko zniknie. No ale tak nie było. Było tak, że pierwszy tydzień nie grałem, później kolejny tydzień to była jedna wielka sesja grania. Później znowu tak, znowu tak. I po jakimś czasie miałem takie odczucie, że nigdy nie uda mi się tego przezwyciężyć, że to jest jakby wiecznie, wiecznie sprzężone ze mną i że takie jest jakby moje, takie głupie przekonanie miałem, że takie jest moje przeznaczenie, być wiecznym gamerem. No i na szczęście później sobie uświadomiłem, że ten proces wychodzenia z gier to było właśnie to, co robiłem, czyli że tydzień nie grałem, później tydzień grałem i to było tak jakby nie odcięcie się raz, tak jakby powiedziałem sobie, dobra, odcinam się, koniec, tylko tak jakby ja stopniowo to zmniejszałem, aż doszłem w końcu do takiego momentu, że przestałem to grać, ale tylko dlatego doszłem do tego momentu, bo zastąpiłem to sobie czymś, po prostu znalazłem sobie inne zajęcia i samo to, że te zajęcia były dla mnie ważniejsze niż granie, to jeszcze te zajęcia przynajmniej coś mi dawały w realnym życiu, nie wiem, siłownia, wyjścia ze znajomymi, wiadomo, nie było to idealne zastosowanie, ale lepsze na pewno coś takiego niż siedzenie w domu 24/7 i granie. Później o tych trudnościach z przestawaniem, no to wiadomo, tu jest właśnie ten haczyk, że jak dużo czasu grałeś w gry, wszyscy twoi znajomi, których masz, grają w gry, no bo ty grałeś w gry i się tak jakby przyzwyczaiłeś, próbujesz przestać i ktoś ci pisze, że coś tam coś zrobił, albo chodź pograć z nami, to ty nie masz, masz trudność, żeby się oprzeć, musiałbyś tak jakby odciąć się od tych ludzi. To było w moim przypadku najcięższe, tak jakby zrozumienie, że wolę być sam, niż wolę być w grupce, która tak jakby zachęca mnie, żebym wrócił do tych starych, złych nawyków, których nie chcę już dalej kultywować, tego na przykład grania, że Tak jakby ci ludzie nie byli jacyś negatywni, ale oni tak jakby nie zdawali sobie sprawy z tego, że z graniem tak jakby można skończyć i tak jakby nie docierało to do nich i myśleli, że to jest jakiś, nie wiem, taki chwilowy mój trend i że zaraz mi przejdzie i będę dalej z nimi siedział grał, ale nie, ja wolę coś innego. No i musiałem tak jakby zrezygnować z tego, no trzeba, no albo poświęcisz siebie, no albo poświęcisz kogoś, nie? Wolisz utrzymywać te kontakty, robić dobrą minę do złej gry, a w głębi tak jakby duszy wiedzieć, że chcesz to skończyć, że nie chcesz dalej kultywować tych złych nawyków. No ja wolałem na przykład, wolę poświęcić tych parę osób, których i tak to są tak jakby, nie są twoi przyjaciele, tylko to są bardziej ludzie, z którymi zagłębiasz się w jakiś zły nawyk. Na przykład to są towarzysze tak jakby złych nawyków, że ty mając grupkę, która robi ten sam zły nawyk co ty, czujesz się, jakby to było dobre, bo grupka ludzi to robi. No i to jest takie oszukiwanie samego siebie. No i pułapka tych gier wideo, z której udało mi się wyjść, no to bardzo jest to trudne. Nie mówię, że to ci się uda od razu. Bardzo to jest trudne, bo to jest zaprojektowane tak, żeby cię trzymać, żebyś tak jakby czuł, że coś cię omija, jak skończysz i żebyś miał takie poczucie niewypełnionego zadania. Jak masz znajomych, którzy też grają, no to jeszcze dodatkowo to będzie potęgowało ten efekt, że oni będą zachęcać cię, żebyś dalej grał. Presja tego, że nic, nie masz żadnych innych zajęć poza tym i jak przestaniesz, to będziesz miał uczucie takie halo, nic nie robię, więc wrócę do tego, co robiłem wcześniej, czyli do grania, bo i tak nic nie robię. Musisz sobie czymś to zastąpić, jakimś dobrym nawykiem. To wszystko jest trudne. To nie jest w żaden sposób łatwe. Nie ma żadnych czynników ułatwiających to, ale jakie są benefity tego, że przestaniesz? No benefit jest taki, że przestaniesz się czuć jak małe dziecko po prostu. No ja jak grałem, to miałem takie uczucie, że czułem się jak małe dziecko, jak taki, nie wiem, 10-12-letni dzieciak, który gra. I taki jakby, taki typowy obraz, <laughs> nie wiem czemu, ale takiego dziecka grającego Fortnite'a, które nie może przestać i nawet jak mama mu mówi, żeby, nie wiem, wyszedł pograć w piłkę, coś, to nie, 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 bo woli grać. Tak się czułem, tak jakby ja się z tym źle czułem. Ja nie chciałem mieć tego uczucia i po prostu głównym czynnikiem u mnie to było pozbycie się tego uczucia. Po prostu teraz, jak nawet siadam, to nie jest tak, że ja miałem na przykład, nie wiem, miałem tak, że miałem te gry, część pousuwałem, część tak jakby zostawiłem, ale przestałem w nie grać. I nawet jak mam taką ochotę, żeby znowu w nie zagrać, to od razu mi się włącza ten tak jakby moduł taki, że czuję się jak małe dziecko i od razu to wszystko wyłączam i wracam do swoich normalnych zajęć, bo po prostu nie chcę się dłużej tak czuć i to był ten taki jakby decydujący czynnik, który mnie przekonał, żeby zrezygnować z tego. I jak ty masz ten sam problem, też chcesz zrezygnować z tego, naprawdę warto, zachęcam cię do tego. Nie słuchaj nikogo, kto ci mówi, że ci to nic nie dało. Na pewno ci więcej da niż ci nie da. Będziesz się przez to lepiej czuł, będziesz miał świadomość, że jesteś w stanie lepiej kontrolować swoje decyzje i wybory.
No i ode mnie na dziś to tyle. Tam jest w komentarzu, nie w komentarzu, tylko w opisie jest link do mojej stronki. Jak masz jakieś porady, jakby to miało wyglądać, co byś chciał tam zmienić, pisz na maila. I to tyle. Dzięki za uwagę. Cześć.